Witam Was po raz kolejny w y, serii Zagrajmy w e, Tomb Raider Underworld. Tak, dobrze widzicie, widzicie, to jest motor. Będziemy jeździć na motorze. No i to wszystko na razie. W poprzednich odcinkach y, nagrywaliśmy posiadłość pani Croft, a właściwie ich podziemia. A teraz przechodzimy y, południowy Meksyk. Tutaj widziałem jakieś pantery. Y, mogę zapomnieć trochę, jak się w to gra. Znaczy zapomnieć, no. No właśnie. A propos zapominania. Trochę przyzwyczajenie do Anniversary. Ale to się da opanować. Yy, Okej. Było tu coś ciekawego? Dobra. Jedziemy z tym koksem. Mam jakąś tam czaszkę czy coś. Włącza nam się ze... Coś. Powinna się włączyć jakaś straszna muzyczka. I gdzie są nasze panterki? Dobra, widzę. Ale straszna praca ma kamery trochę. Postaram się, chcę jakoś w miarę bezpiecznie przejść ten poziom. Nie chcę, żeby mi jakieś coś wystraszyło. Aha, dobra.
Jak widać, straciłem trochę... Boże, co to był za skok, Jezu. <laughs> Ile ta pantera skoczyła? piętnaście metrów? O Jezu. Trochę zanikłem w sterowaniu. A, jeśli chodzi o motor, <laughs> możemy robić nim wspaniałe triki. Triki, no. <laughs> Możemy tak sobie jeździć w kółeczko. Na spacji. Kurczę, jak dawno nie grałem. Muszę się trochę przyzwyczaić, przepraszam. Aha. Dobra. Dobra, da się opanować. Tam gdzieś był sekret, ale nie chcę mi się go zbierać. Anniversary będę zbierać. Jakoś źle mi się zawsze kojarzył ten poziom taki mroczny. Teraz gdzie my mamy iść? Mm. Okej, już wiem. Chodź. Yy. Aha, okej.
The Mayan calendar had only three hundred and sixty days, and the remaining five were the unnamed days. The Maya believed that each year when the unnamed days arrived, the gates to the underworld would open.
Tutaj widzieliśmy jakieś em, bramy, które oczywiście Lara otworzy. Znaczy, otworzymy my. Lara będziemy robić tylko to, co my chcemy. W ogóle takie dziwne, ta dziwna myszka jest, że za bardzo przyzwyczaiłem się do anniversary i tak to miało być. Yy, hmm. Chyba nie. Czekajcie, opanuję to zaraz. Nie, to musiał, musiałoby być tak.
Chyba. Ech. Kurczę, coś dziwnie mi to idzie. Czekajcie. Czekajcie. Ogarnę to. Pamiętam kiedyś y, rozwiązywałem tę zagadkę. O, dobrze jest. Y, rozwiązałem tę zagadkę z oporem. Czasami szło mi bardzo dobrze, więc to może się czasami wahać. I były chyba panterki. Dobra. Cofaj. Jedź szybciej. Szybciej jedź. Czy tutaj mieliśmy jechać? E, nie wiem. Chyba nie. Chyba w inną stronę. W tą. Tak, tak, dobrze idę. I ale tak opowiem, tutaj nie pojedziemy, bo właśnie to są te bramy. Y, tam też nie, bo tutaj potrzebujemy y, czaszki, o ile się nie mylę. A tutaj właśnie pojedziemy, tam jest ta czaszka. Czy coś, coś tego stylu. Zaraz, zaraz. Coś mi tu nie pasi. Tu coś było? Nie. Tu nic nie było. Lepiej cutro.
Tak swoją drogą to dziwnie ta Lara robi. Widzicie? Jakoś nierealnie. O, tutaj sobie możemy pooglądać, jak panterki walczą z ludźmi. Zepchnij go. Zepchnij. No, o, dobrze. Dobra, nie, nie będziemy czekać. Zmienię sobie na shotguna. I jademy. Dobra, nieważne. Mnie teraz panterko nie atakuj. A, bo <laughs> nic nie żyjesz. Dobra. Szkoda mi cię. Ej, już nam się skończyło. A nie, nie skończyło. No co ty robisz? Masz skopa. Dobra, masz pecha, gościu. Ja chyba też mam coś mało zdrowia. I apteczek zero. Dobra. Ej, co to miało być? Myślałem, że się chwyci. Trudno. Przeżyjemy jakoś. O, Lara się nam pobrudziła. Biedactwo. Dobra. No nie, żeby teraz mi odbierać życie te... O, sekret. Dajemy tutaj. I spinamy się. Ważne, żeby tutaj teraz nie zginąć. Bo nie chce mi się zginąć. Ja się nie, nie palę się do tego. Czy tutaj? Tak, tutaj. Okej.
Tam podejrzewam, że jest sekret. I tam też. Ale myślę, że tam, żeby tam dojść, potrzeba tam tego słupka. Ale nie chce mi się jakoś tego specjalnie zbierać. Nie, na pewno nie w Underworldzie, bo w Anniversary będę zbierać. Ym, I <laughs> nie wyobrażam sobie na razie przechodzić gry bez zbierania sekretów w Anniversary. Ale w Underworldzie naprawdę producenci strasznie, ale to chyba gorzej się już nie dało. Zepsuli strasznie ym, ym, ten cały obraz z, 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 z sekretami. Czasami sobie powtarzam, że chyba nie dało się więcej tych sekretów napchać. Ale reszta jest okej. Reszta to raczej nie mam za-, żadnych innych... Nie mam zastrzeżeń. I to jest taki dość ciekawy sposób, em, że <clears throat> raz mi się, a nawet dwa razy mi się udało, raz nawet bez utraty życia, wskoczyć na ten kamień, jak on spadał. Na tym kamieniu wylądować tam, bo to się ułamie. I to była dość, to był dość szybki sposób zejścia na dół, ale ja na razie nie chcę ryzykować. Hmm. Kurczę! Inaczej to miało wyglądać. O, sekret. Ten ewentualnie zbierzemy. No, nic się nie stało. Ponowimy jeszcze raz. A nie tak. Ponowimy jeszcze raz.